Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tradycyjną wigilijną zupę grzybową, która swoim smakiem i aromatem zaskoczy Waszych gości. Do tego będziemy potrzebować oczywiście warzywa, takie jak marchew, pietruszka, seler, por oraz cebula, około stu mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i sto do stu pięćdziesięciu gramów grzybów suszonych. Do końcowego wywaru będzie nam potrzebny również około litra wody oraz sól i pieprz do smaku. Grzyby wrzucamy do rondelka, zalewamy około szklanką wody i gotujemy przez około dwadzieścia minut, aż oddadzą swój cały smak i aromat. W międzyczasie przygotowujemy jarzyny. Kroimy je w cienkie paseczki, pietruszkę, seler, marchew oraz por. Cebulę natomiast przekrawamy na pół, dorzucimy ją do wywaru. Grzyby musimy przecedzić przez sito oraz przez gazę, aby pozbyć się ewentualnych zabrudzeń. Następnie odcedzone grzyby przekładamy z powrotem do garnka, dolewamy powstały wywar, litr wody, śmietankę trzydziestkę, dorzucamy jarzyny i gotujemy około dwudziestu minut. W międzyczasie doprawiamy solą i pieprzem oraz w garnku obok gotujemy makaron. A tak prezentuje się nasza grzybowa. Jej intensywny smak i aromat będzie wspaniałym rozpoczęciem kolacji wigilijnej. Po więcej zapraszam na mój kanał, tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie.